Cześć, Rafał Gacek, Automobilizacja. Dzisiaj pokażę Wam kolejny odcinek z montażem quada. Tym razem jest to B S E L Light z silnikiem elektrycznym osiemset watów. Historia jest taka, że niestety oddałem tamtego quada, którego montowałem poprzednio, ponieważ miałem tam trzy reklamacje, były kłopoty, najpierw ciekło, ciekło paliwo z zbiornika, później był kłopot z cewką, wymieniłem cewkę, po paru minutach i tak gasł, więc oddałem go, dopłaciłem do elektrycznego. No i oto przyszło takie cudo, zmontowaliśmy go z Franiem, ma silnik osiemset watów elektryczne, no i Franio powoli przyzwyczaja się do, do jazdy tym. Jest dosyć zrywny, więc na początku jak on przekręca rolgaz, jedna trzecia rolgazu nic się nie dzieje, a później dosyć szybko, jak to w silnikach elektrycznych, no nie ma tego puszczenia sprzęgła, można to delikatnie wyczuć, ale jeszcze Franio nad tym pracuje. Także kolejny odcinek będzie tylko i wyłącznie z samej jazdy, jak już Franio opanuje tą jazdę. A tymczasem zapraszam na relację z montażu. No to otwórz mi się.
Jest tutaj z tyłu.
Jeszcze tu.
Pomyliłem się.
Pomyliłeś się.
Ale na ciebie.
O.
A ta deska mi się przyda.
Przyda ci się, okej.
Do czegoś.
Okej. No. Czekaj, Franiu. Zobaczymy. O tak, tam będą jakieś... Nie, za daleko nie noś. Tak, i zaraz tutaj... Na bok, misiu, nie tak daleko. Serce.
Ja to będę im przenosił ci.
Będziesz przenosił. Moje serduszko.
A drugi koło daj mi.
Proszę. Tu jest, ale połóż tam niedaleko, wiesz? Niedaleko, bo będziemy zaraz to koło zakładać.
Kuf.
Tak oto wygląda elektryczny quad. Gabarytami jest może nieco mniejszy, to znaczy kierownica jest niżej, minimalnie mniejszy, ale to nie ma większego znaczenia, Franio sobie na tym dość dzielnie radzi. Jak widzicie, tutaj największą część taką centralną zajmuje Zajmują akumulatory. Są tam trzy akumulatory dwunastowoltowe złączone szeregowo. Daje to trzydzieści sześć woltów. Tutaj mamy silnik elektryczny. Silnik elektryczny o mocy osiemset watów, dwadzieścia osiem i pół ampera. Jest przekładnia, łańcuch jest zabudowany, jest jedna tarcza. Tutaj ten cały mechanizm jest mniej skomplikowany, jest prosty. Oczywiście informacja o tym, że to nie jest zabawka. W zestawie jest bezpiecznik i drugi zapasowy. Tutaj jest montowany. Tutaj mamy możliwość wyboru biegu, szybkości jazdy. L H M, low, czyli niskie, high, czyli wysokie i M medium, czyli średnie. Troszkę dziwnie, bo to <laughs> wygląda w ten sposób, że te biegi są ułożone jeden, trzy, dwa, ale nieważne. Ustawiłem na najmniejszy, żeby był raczej wolny i żeby się spokojnie mógł Franio przyzwyczaić do jazdy tym sprzętem. Stacyjka. Po włączeniu stacyjki tutaj mamy diody wskazujące poziom naładowania baterii. Tutaj jest włącznik świateł. Tak, owszem, świeci światło całkiem przyzwoicie. Hamulec przedni z dwiema tarczami, to znaczy na każde koło jedna tarcza. Cóż więcej, oprócz stacyjki, tu mamy właściwie całą przekładnię. Wyłączony forward, czyli naprzód, reverse, wstecz. No i teraz pokażę Wam, w czym rzecz. Otóż Franio musi się przyzwyczaić, ponieważ na początku, zobaczcie, tyle przekręcając jedną trzecią albo nawet połowę rolgazu nic się nie dzieje. Jak on sobie szybko przekręci, to nagle mu zerwie. I troszkę głowa mu idzie do tyłu i on się wtedy boi. Ale oczywiście można delikatnie tym wystartować, ponieważ można przekręcać tak, wyczuć ten moment i ruszać naprawdę bardzo delikatnie. O, nawet w ten sposób. Także z tym nie ma problemu. Jeszcze troszkę ta głowa Franiowi ucieka, jak sobie odkręci właśnie w ten sposób, więc musi się przyzwyczaić. W związku z tym kolejny materiał, jak już będzie przyzwyczajony, to wtedy pokażę, zaprezentuję typowo z jazdy, mam nadzieję, bądź to terenowej, bądź po ogródku chociażby.
Mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, subskrybujcie mój kanał i udostępniajcie go, żeby zyskał szerszy zasięg, żeby mógł się rozwijać. Tymczasem dziękuję za uwagę. Szerokiej drogi, cześć.